Witam serdecznie. Postanowiłem nagrać jeszcze trzecią część na temat moich przemyśleń dotyczących Rometa K125, bo jeszcze mam troszeczkę do powiedzenia na temat tego motocykla. Także był taki komentarz pod jednym z moich filmów, chyba drugiej części przemyśleń, czy jeszcze mi szpilki wydechu nie pękły, co zrobiłem, jak mi pękły. No to ja powiem tak. Romet K125 jest produkowany od 2007 roku i miał dwie wersje, przedliftową i poliftową. Przedliftowa właśnie od 2007 roku do bodajże 2011 była produkowana. Poliftowa, czyli tą, którą ja posiadam, to była wersja produkowana od 2014 do dnia dzisiejszego. I Romet widocznie słucha swoich klientów, widocznie narzekali na te szpilki i w tym poliftowej wersji już mamy szpilki wydechu, proszę Was, dużo mocniejsze. I ja mam już prawie 13 tysięcy przebiegu i z tymi szpilkami nie mam żadnego problemu. Tyle tylko, że ta nakrętka, nie? Mi się odkręcała. To dałem podkładkę sprężystą, nie? Podkładka sprężysta wygląda, jeśli ktoś nie wie, wygląda mniej więcej tak. To jest podkładka sprężysta. Ona po prostu jak się ją założy, to ona uniemożliwia odkręcenie się nakrętki. Ogólnie, jeśli już jesteśmy przy podkładkach sprężystych, proszę Was, to tak jak nie wspominałem o tym, znaczy wspominałem w moich pierwszych filmach, ale może ktoś już nie pamięta. Tu mamy śruby silnika. Tutaj cztery, jedną tutaj trzymającą, jedną tutaj i jedną tutaj pod silnikiem. I pod te wszystkie właśnie śruby trzeba dać podkładkę sprężystą. Męczyłem się z tym silnikiem, tak jak większość z nas, użytkowników tego motocykla, bo ten silnik oczywiście ma duże wibracje dosyć i odkręcały się po prostu notorycznie te śruby. Gdy dałem już te podkładki sprężyste, to problem jakby ręką odjął, ustał całkowicie. Także polecam to zrobić, bo po co dokręcać co te 500-1000 km, czy tam 2000 silnik. Po prostu trzeba tutaj troszeczkę swojej inwencji w motocykl włożyć, bo jednak 3,5 tysiąca złotych za nowy motocykl to jest jakby prawie że kradziony, nie? <laughs> Dalej, łańcuch. To już pójdę tutaj.
Oryginalny łańcuch, proszę Was, to on się mocno rozciągał, nie? Jak guma od majtek praktycznie. I ten oryginalny łańcuch, proszę Was, wymieniłem na nowy, tak. Jeszcze zębatek nie wymieniałem, bo jeszcze miały tam, jeszcze były bardzo dobre i nadal są bardzo dobre. Wymieniłem na markowy łańcuch, nie ma problemu. Nie jest to, że tak powiem, modyfikacja niezbędna, tak, na przykład opony, o których wspominałem, ale jest to, powiedzmy, ułatwiająca życie modyfikacja. Nie trzeba naciągać co chwilę łańcucha, nie? Dalej, lampa tylnia. Była taka, czyli czytałem oczywiście dużo forów, tematów na forach, że lampa tylnia, żarówka ciągle się w lampie tylniej przepala. Już mówiłem w jednym filmiku na ten temat. Tu już sobie pozwoliłem odkręcić, także... I ona się nie przepala przez instalację elektryczną, ale przez wibrację. I zobaczcie, jak ja to zrobiłem. <clears throat> Tu mamy odbłyśnik, proszę Was, tu mamy lampę, żarówkę oczywiście. I ja na trytytki obejmy ten odbłyśnik przymocowałem tak, że po prostu nie da się ruszyć. Po prostu ten odbłyśnik, on się wibruje w czasie jazdy. I siłą rzeczy włókno pęknie prędzej czy później. Jak zamontowałem te trytytki i to się, że tak powiem, kompletnie nie rusza, to ta żarówka już chyba, ja nie wiem ile ona ma kilometrów, ale sporo, sporo, naprawdę. Po prostu jak ja ją przymocowałem, tutaj jest pod tym odbłyśnikiem taki jakby zaczep i tą trytytką pod ten zaczep dałem. I to się nie rusza i nie ma żadnych problemów z tylnią żarówką, ze palącą się tylnią żarówką, spalającą się. Po prostu to było od wibracji. Dalej. Spalanie motocykla. Mam taką ściągawkę, <laughs> żebym nie zapomniał. No proszę Was, spalanie tego motocykla oscyluje w granicach 2,5 litra na 100 km. To jest jak na 125 taki troszeczkę lepszy wynik, bo te markowe, takie sportowe bardziej, to z 3,5 litra, 4 litry potrafią spalić. Ale mają i większą moc, nie? Także to nie można ten. W trasie mi wyszło 2,5 litra, tak, dokładnie. 2,6, 2,5 litra na 100 km. Jak jeździłem po mieście, to wyszło mi, nigdy mi nie przekroczyło 3 litrów, nie? Było 2,9 albo 2,8. Także to jest niesamowity plus tego motocykla. Amortyzatory.
Tutaj mamy, <clears throat> chodzi mi o tylny amortyzator oczywiście, przedni jest nieregulowany i nie ma właściwie sensu, jest troszeczkę miękki, ale na te polskie wyboje, proszę Was, to bardzo, bardzo, że tak powiem, adekwatne są te amortyzatory przednie. Tylnie był troszeczkę za miękki. Trochę dobijał, czyli może nie dobijał, ale trochę tak bujał mnie, nie? Ale na szczęście w tylnim mamy regulację. I fabrycznie jest regulacja w tym miejscu, w sensie ten trzonek jest tutaj w tym miejscu. I po prostu o jeden stopień w jednym i w drugim regulację przeprowadziłem. Jak się regulację przeprowadza, na przykład wsadza się, nie wiem, coś takiego, tylko że to muszę mieć większy i po prostu się przesuwa, nie? Jakiś większy musiałbym mieć bolec, ale wiecie, o co chodzi. Przesuwa się i wtedy się reguluje. Zaraz pokażę chwilę. Coś tu może znajdę. Może to będzie pasować. Nie, nie będzie, dobra, nieważne. Przeprowadza się tą regulację. Dalej, rozrząd. Rozrząd przeprowadza się, proszę Was, robi się co <clears throat> według książeczki serwisowej Rometa, co rozrząd się ustawia co 5000 km. Oczywiście nie trzeba tak ustawiać co 5000 km, wystarczy się zajrzeć do klawiatury i zmierzy luz. Jak będzie ok, to nie ma co w ogóle regulować, nie? 0,05 mm, czyli 500 mm na obu zaworach. I tyle. Olej. Olej się wymienia, proszę Was, co 2-3 tysiące kilometrów. Można wcześniej, później niż 3000 km nie radzę tego robić. Bo po prostu, czyli silnik oczywiście wytrzyma, ale przy docieraniu, co jest ważne. Ja w nim wymieniłem pierwszy raz olej, tego chyba nawet nie mówiłem. Pierwszy raz olej wymieniłem nim po 100 km przebiegu. Oryginalny olej, jaki tam wlewają, jest jakiś tragiczny, mineralny olej i źle się po prostu silnik moim zdaniem dociera. Jak wymieniłem na półsyntetyk od razu po 100 km, oczywiście on będzie się dłużej docierał, nie? Ale będzie się lepiej docierał. I to jest najważniejsza sprawa, nie żeby się szybciej dotarł, bo się dotrze szybciej, ale się dotrze gorzej. Lepiej, żeby się dłużej docierał, nawet powyżej tych 1000 km, ale żeby się dobrze dotarł.
Ja wymieniłem pierwszy raz olej po 100 km, potem po 300, potem po 500, nie, potem nie po 500, tylko po chyba 700 i potem po 1000, tak jak w katalogu jest tam w książeczce serwisowej. I polecam właśnie tak z 3-4 razy wymienić olej w czasie dotarcia, bo dotarcie dla silnika to jest krytyczny moment. I dotarcie rzutuje na całą kondycję silnika do końca jego dni. Dlatego jeśli chodzi o tarcie, to zalecam półsyntetyk, jakiś markowy, dobry olej. Niech się dociera dłużej, ale dobrze się dotrze. Także to wszystko chyba, bo już wszystkie tematy przerobiłem. Polecam ten motocykl i szerokiej drogi. Na razie jest oczywiście zima, ale i tak polecam szerokiej drogi, gumowych drzew i jeszcze wesołych świąt. Pozdrawiam.